Warto sobie zadać pytanie, czym by była dzisiaj leśniczówka, gdyby nie to, że przebywał tutaj przez 13,5 miesiąca Konstanty Ildefons Gałczyński, że przyjeżdżał tu przez ostatnie 3 lata swojego życia, że ciągle w swojej poezji uświetniał polszczyznę, właśnie w tych wierszach prańskich. Co by było z tą leśniczówką? Czy nadal byłaby urzędem leśnym? Czy nadal by była leśniczówką leśnictwa Krzyże? A może jak śpiewa w swojej piosence Jan Kaczmarek o tym, że kiedyś w leśniczówce Pranie dziesięciopiętrowy hotel stanie?
Zanim zdechnie w oceanie struty ropą śledź ostatni, a ostatniej trawy źdźbło przykryje pył.
Zanim w leśniczówce Pranie gigantyczny motel stanie, zanim ciszę leśną zmąci jazgot pił.
Zanim zniknie pod betonem osiedlowych skwerków reszta, w piwnicy odda ducha szara mysz.
Zanim wszystko, co zielone, co w pachnącej trawie mieszka, na podeszwach rozniesiemy wzdłuż i wszerz.
Może zrobiono by tu pole namiotowe, bo ładny widok stąd się roztacza na jezioro Nidzkie. Ale poeta się pojawił. Poeta się pojawił i spowodował to, że ta leśniczówkę, jakby tą leśniczówkę wprowadził boczną furtką do historii literatury polskiej. I dzisiaj jest to najsłynniejsza leśniczówka. Gałczyński uciekał przed historią do Prania. Pranie było jego ucieczką. Pranie było jego azylem, było jego ostoją. W jakim sensie przed historią uciekł tutaj do leśniczówki Pranie jej gospodarz Stanisław Popowski? Przecież po drugiej stronie Jeziora Nidzkiego znajdował się dom z pięknym dachem, dachem w kształcie odwróconej łodzi, który w latach 1951-52 zajmował Jerzy Borejsza, powojenny mecenas Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, ale nie tylko Gałczyńskiego, wielu polskich literatów, których ściągał do Polski, dawał im różne apanarze, dawał im możliwość druku. I ten Jerzy Borejsza odwiedził leśniczówkę Pranie właśnie z Julią Bystigerową. Popowskiego wtedy nie było. I gdy już po ich wizycie zjawił się w leśniczówce i dowiedział się, kto był gościem leśniczówki, cały dzień zachowywał się bardzo niespokojnie, węszył po wszystkich kątach i zakamarkach leśniczówki, czy aby nie podłożono pluskiew.
Oczywiście trzeba przypomnieć, kto to była Julia Brystigerowa. Julia Brystigerowa była szefową oddziału Urzędu Bezpieczeństwa, czy też Wydziału Urzędu Bezpieczeństwa, który zajmował się przede wszystkim inwigilacją inteligencji twórczej w naszym kraju i była nazywana Krwawą Luną. Co do Jerzego Borejszy, przede wszystkim Nida, Ruciane Nida zawdzięcza mu fabrykę drewna i płyt pilśniowych oraz sklejek. A krajobraz, który się roztacza z leśniczówki Pranie, zawdzięcza ten komin, który wystaje ponad ściany lasu. Ta legenda poety rosła, zdawał sobie z tego świetnie Stanisław Popowski, który wyjeżdżając z Prania zabrał to biurko, przy którym tworzył Gałczyński. To biurko do dziś stoi w Krzyżach, w tym domu po Andrzeju Strumille, w domu po Stanisławie Popowskim, który zajmują jego synowie. A Jerzy Putrament, który po śmierci Gałczyńskiego jest częstym lokatorem leśniczówki Pranie i gościem Popowskiego, proponuje, aby sosnę piękną, wysmukłą nazwać imieniem Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. To była taka sosna, pod którą lubiał chodzić i którą nazywał Bernardem Shaw. Nazywał go na cześć pisarza angielskiego, kpiarza, satyryka. A to dlatego, że podobnie jak ten pisarz, ta sosna była sędziwa. Ale po śmierci Gałczyńskiego uzyskała już nie imię Bernarda Shaw, tylko imię samego Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Trzecim takim aspektem rosnącej legendy Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego tutaj na Mazurach był Studencki Teatr Satyryków. Postanowili oni osiąść w Krzyżach, w pobliskich Krzyżach, znajdujących się 3 kilometry stąd. Jednym ze współzałożycieli tego fenomenu teatrów studenckich, a więc satyrycznego teatru studenckiego, był Andrzej Drawicz, tłumacz literatury rosyjskiej. Drawicz należał do tak zwanej ekipy technicznej tego teatru. Był tłumaczem i jak wiemy w 1989 roku pierwszym prezesem telewizji, pierwszym, że tak powiem, po transformacji ustrojowej prezesem telewizji polskiej. Tenże Andrzej Drawicz był wielkim admiratorem twórczości Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Znał jego twórczość na pamięć omalże.
Napisał o nim pracę magisterską. Później napisał książkę pod tytułem Gałczyński na Mazurach. I w jakimś sensie Drawicz zarażał twórczością Gałczyńskiego pozostałych członków Studenckiego Teatru Satyryków. Konstanty Ildefons Gałczyński często był, jego twórczość była wykorzystywana w repertuarze tego teatru. A jednym z członkiń tego teatru, czy jedną z członkiń tego teatru była Olga Lipińska, która w 1978 roku wraz ze swoim mężem Wiktorem Piotrowskim pobudowała sobie dom w Krzyżach, notabene w stylu góralskim. No i właśnie Olga Lipińska, twórczyni swojego słynnego kabareciku, który przez co najmniej ćwierć wieku bawił Polaków, ona to bardzo często wykorzystywała twórczość Gałczyńskiego do swoich satyrycznych celów.
Ja wiem, że ja państwa nudzę, ale takie jest moje życie. Śmiej się, pajacu. Orkiestra.
Ostatni promień szczęścia zgasł, już widzę cię ostatni raz. Pod twym balkonem stoję niemy, Wichura dmie, opada rtęć, nie zgorszy byłby ze mnie zięć. Niestety zwiędły chryzantemy.
Mijają, mijają epoki, lecz złota jest ciągle pierońska, więc męczą mnie polonokoki i niemoc jagiellońska. A może przyfrunie Serafin, Serafin ten fruwać potrafi. Na dnie serca mego ja wierzę, ach w niebo, bom jest ach kretynów madam.
Ale rzeczywiście, jeżeli popatrzymy zastanowimy się nad konwencją kabareciku Olgi Lipińskiej, to mamy wrażenie, że źródłem tego teatru jest absurdalny humor Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Wiem o tym, że Leśniczówka Pranie, ekspozycja Gałczyńskiego w tejże leśniczówce, pamiątek z nim związanych, przez lata całe przyciągała wielbicieli jego twórczości. Ale od bez mała 20 lat miejscem, sercem leśniczówki Pranie przez tak zwane sezony letnie jest ta scena. Kameralna, drewniana scena zaprojektowana przez Zosię Góralczyk-Markuszewską. Z piękną, naturalną kurtyną Jeziora Nidzkiego. A na tym jeziorze Nidzkim żaglówki, których żagle wyglądają jak pióra w inkauście.
I te pióra w inkauście też są symboliką tego miejsca. Poprzez tą scenę udaje nam się złączyć dwa serca. Te pojemne serce kultury z pojemnym sercem natury. I to wszyscy artyści, którzy występują na tej scenie, dobrze o tym wiedzą, że razem z nimi śpiewa przyroda, że razem z nimi na przykład nad gryfami kontrabasów kołują motyle, że z Anną Marią Jopek również śpiewa rój pszczół. Na tej scenie w ciągu ostatnich 20 paru lat odbyło się ponad 400 imprez, 400 wydarzeń. I nie sposób ich wszystkich wymienić. Nie sposób też wymienić wszystkich aktorów, wszystkich aranżerów, wszystkich muzyków, kompozytorów, którzy na tej scenie grali. Aktorów było co najmniej ze 100, ponieważ sam jestem poetą, najlepiej czuję się w rodzinie poetów. Przez ostatnie 20 parę lat tylu cudownych poetów się przewinęło przez to miejsce. Nie sposób ich wszystkich wymienić. Powiem tylko może o Ewie Lipskiej parę słów, o Adamie Zagajewskim wspomnę, Krzysztofa Karaska. Na co stawiamy? Na co stawiamy w Leśniczówce? Stawiamy na mądre słowo. Mądre słowo, które naprawdę ma być wskazówką życia. Ma nas naprowadzić na mądre i sensowne życie. Stawiamy na najlepszą muzykę, która oprawia te słowo w klejnot swoich wdzięków i która podkreśla ciszę.